Dzień dobry. Dzisiaj kolejny filmik z gatunku tych do nauczenia, do pogadania o czymś ciekawym i do zdobycia dodatkowej wiedzy odnośnie swojego sprzętu. Tym razem znowu silnik. Na ostatnim filmiku pokazywałem Wam, jak zabezpieczyć termicznie silnik, jak uczynić go naprawdę bezawaryjnym, z uwagi na to, że zabezpieczenie termiczne w silniku to jest super ważna rzecz. W konstrukcjach, które faktycznie są obciążone i wykorzystywane bardziej sportowo. A dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić przewód zasilający w silniku. Przewód silnika, który wychodzi, to tak naprawdę to czarne w tym gumowym oplocie, to tak naprawdę wiązka przewodów. W tej wiązce przewodów najczęściej, mówimy tu w miarę nowoczesnych silnikach, znajdziemy trzy grube przewody zasilające silnik, bo wiecie, silnik w rowerze to jest silnik trójfazowy, więc ma trzy fazy. Najczęściej jest to zielony, niebieski i żółty przewód oraz wiązka czujników Halla i przewodów od zabezpieczenia termicznego, czy czujnika temperatury. To są te cienkie przewody. Czasem się zdarza, że w silniku ten przewód ulegnie uszkodzeniu. Tak jak w tym przypadku, zobaczcie, przewód blisko osi został uszkodzony. Widać, jak ja odsunę to resztę tej gumowej osłonki, to widzę przewody w środku. One są uszkodzone, nie wiem, czy będzie widać je dokładnie na filmie, ale ja widzę żyły po prostu metalowe idące wewnątrz tej wiązki. No takiego silnika nie da się użytkować, trzeba go naprawić, żeby można cokolwiek z nim zrobić. W waszym przypadku, kiedy macie już rowery wyposażone w zaplecione koła z silnikami, może być sytuacja, że na przykład obetrze Wam tarcza hamulcowa przewód. Trzeba to naprawić. Blisko osi jeszcze w tym złym miejscu, nie polutujecie tego. Bywa, zdarza się, że trzeba, znaczy, że Wam się obróci oś, nie macie zabezpieczonej osi w rowerze, obróci Wam się oś w widełkach roweru i zerwie ten przewód. Trzeba to naprawić. Tak samo jakieś przetarcia, gdzieś silnik upadnie, coś się tam obetrze. To wszystko da się naprawić. Ja Wam pokażę, jak to zrobić, nie dysponując żadnym przewodem zamiennym. Czyli wszystko, czym będziemy dysponowali, to przewód, ten uszkodzony przewód, który musimy wykorzystać. I przy okazji, jak robię z tą naprawą tego silnika, bo ten silnik faktycznie wymaga naprawy, ja Wam go pokażę, jak to zaraz będę robił, to przy okazji powiem Wam również, jak wymienić przewody zasilające do silnika oraz jak dołożyć do tej wiązki dodatkowe przewody. Bo w ostatnim filmiku pokazywałem Wam, jak zabezpieczyć termicznie silnik, ale co jeśli macie silnik, który nie ma tych dodatkowych przewodów i nie da się połączyć wyłącznika termicznego, bo nie ma do czego go podłączyć sygnału wyjściowego z silnika, to ja Wam pokażę, jak dodać sobie taki dodatkowy przewód do wiązki z przewodem. Ten silnik ma ten przewód, więc no to taki średni przykład Tutaj Wam pokażę, ale sens zrozumiecie, bo to jest ogólnie sprawa dość prosta. Nie bójcie się wymiany przewodu zasilającego. To nie jest trudne. Urwany przewód to nie jest żadna, żadna tragedia. Jasne, że jeśli bardzo uszkodziliście ten przewód, szczególnie podczas jazdy, to istnieje ryzyko, że razem z nim uszkodziły się też czujniki Halla w silniku i będzie taki filmik, że pokażę Wam, jak wymienić czujniki Halla, więc warto oglądać ten i kolejne, zobaczycie mniej więcej o co chodzi. My mamy silnik, który czujniki Halla ma sprawne, ale po prostu uszkodzone przewody. Gdyby Wam się całkiem ten przewód urwał, na przykład ukręciło Wam, po prostu przekręciło Wam oś w rowerze i zerwało ten kabel, albo tak bardzo go przetarło, czy zniszczyło, że aż powyłaziły druty, to raczej czujniki Halla też są do wymiany w tym silniku. To też Wam później pokażę, znaczy na kolejnym filmiku, jak te czujniki Halla wymienić. A tymczasem skupmy się na samej naprawie przewodu zasilającego i skupmy się na pokazaniu, w jaki sposób do przewodu fazowego można dokładać dodatkowe przewody. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to silnik otworzyć. I nie musimy całkiem wyjmować silnika ze środka. Najczęściej zarówno do przewodów, do wymiany przewodu, jak i ewentualnie do wymiany czujników Halla, nie trzeba wyjmować stojana. Wystarczy zdjąć jedną pokrywę. W przypadku naprawy przewodu zasilającego zdejmujemy zawsze pokrywę od strony przewodu. Jeśli będziemy wymieniali w przyszłości czujniki Halla, będzie o tym osobny filmik, to zawsze zdejmujemy pokrywę po drugiej stronie przewodów. Po drugiej stronie przewodów w silnikach, które mają jeden komplet czujników Halla. Ale to będą czujniki Halla na filmie osobnym, bo to jest osobny temat do obgadania, dużo tam jest takich różnych ciekawostek, zajmiemy się. Ja na razie rozkręcam silnik. Jak rozłożyć, jak zdjąć pokrywę jest w opisie, jest na filmie o otwieraniu silników. To jest tam któryś z poprzednich filmików, zapraszam do oglądnięcia. Najlepiej sobie nawet zrobić pauzę tego filmiku, oglądnąć tamten, wrócić do tego, a my zajmiemy się naprawą i otworzeniem. Czyli otwieram pokrywę, zdejmuję pokrywę ze strony przewodu. Zaraz wracamy. Silnik mamy otworzony. Jak widzicie, ten przewód, o którym przed chwilą mówiliśmy, zasilający, on wchodzi do silnika przez dziurę w ośce, przechodzi na drugą stronę do wnętrza silnika i wychodzi w środku. Więc naprawa przetarcia, urwania, nie wiem, po uszkodzenia izolacji, to najczęściej wygląda tak, że odcinamy to mniej więcej w miejscu, w którym jest uszkodzony przewód zasilający silnik i teraz resztę wciągamy do środka. Widzicie, nic nie robię, nic, tylko odciąłem przewód i staram się go teraz po kolei, po jednym przewodzie wsunąć do środka. To pójdzie po Troszkę ciężko, ale pójdzie. I wszystko powściągam do środka. Okay. Najciężej wyciągnąć pierwszy przewód. Reszta już idzie lekko. Dobra, mam już trzy przewody. No dobra. Widzicie, tu w środku silnika mamy już trzy przewody zasilające. Teraz czujniki od czujników Hala. Dobra. I usuwamy teraz resztę z... Usuwamy resztki starej izolacji, starej koszulki. Izolacji, uszczelniaczy i tak dalej, i tak dalej. Widzicie, to jest ze starej części, ze starego przewodu. Ok. Usuwamy, czyścimy. I teraz są dwie drogi. Jeśli chcecie dołożyć jakichś przewodów, teraz jest na to super pora, ponieważ bierzemy przewód poprzedni, który mieliśmy, ten przewód, który odcięliśmy. Mamy wyprowadzone tutaj od środka w silniku przewody, do którego zaraz będziemy się lutować. Bierzecie sobie ten przewód i obieracie go z tej czarnej izolacji, z takiej czarnej. Tak, żebyście dostali same żyłki luzem. Widzicie? Takie żyłki, żebyście się dostali. Taką wiązkę przewodu, żebyście dostali. I teraz dokładacie do tej wiązki jeden lub dwa przewody dodatkowe, jeśli tego nie mieliście wcześniej. Dodajecie te wiązki i na nowo z powrotem wkładacie tą wiązkę w koszulkę termokurczliwą. Taką zwyczajną koszulkę termokurczliwą, nie wiem, około 8 mm, tak, aby ta wiązka na nowo się tutaj znalazła. Widzicie, mamy teraz wiązkę przewodów w koszulce termokurczliwej. Ja tego ogólnie nie będę robić, bo nie mam zamiaru wkładać dodatkowego przewodu w ten silnik, ale wy moglibyście teraz tak zrobić, żeby nad opalarką sobie koszulkę zaciągnąć, włożyć ją, popatrzcie, w tą z tej strony. Nie wiem, czy mi się tak uda teraz ładnie zrobić. Ok. Ale widzicie, że on tutaj przechodzi do środka. O, widzicie?
Spokojnie mógłbym przełożyć przez oś z powrotem do środka silnika przewody, tym razem jeden więcej, to znaczy ten, który mógłbym wykorzystać do zabezpieczenia termicznego. No i to jest tyle. Ja korzystam dokładnie z tego samego przewodu, który wyjąłem z silnika. Obieram go z czarnej gumowej izolacji, wkładam swoją, dokładam przewody, przyciągam z powrotem i już. To jest cała metoda zwiększania ilości przewodów w silnikach, które tego czegoś nie mają. Ale ja nie mam zamiaru wkładać dodatkowych przewodów, bo na całe szczęście, albo nieszczęście, zepsuł mi się silnik z przewodem, który ma już ten biały przewód, więc ja nie wkładam, ale wy możecie to zrobić do każdego silnika. Możecie dać dwa kabelki więcej. Wtedy jeden zostaje Wam na pomiar temperatury, a drugi na wyłączenie termiczne. No to już od Was zależy. Dodanie jest stosunkowo proste i szybkie. A my wróćmy do naprawy. Naprawa właśnie polega w ten sposób, że przeciąłem teraz ten przewód, więc wkładam go teraz do osi z powrotem. No, tu będzie trzeba się troszkę z tym nakombinować, chociaż nie wiem, zobaczymy. Spróbujmy go przenieść. Włożymy do osi i przylutuję ten przewód. Czym by sobie go tutaj tak pomóc pozaginać? No, coś nawet idzie. Okej. To będzie trochę ciężko szło, bo jednak przewód ma dużą średnicę. Ja nie ma jak wygodnie go chwycić. O, jest. Jak to mówią, w los do końca. Dobra. Przeprowadziłem przewód na nowo. Ogólnie można go troszkę więcej wyciągnąć, bo on będzie nam przeszkadzał, gdy będzie krótki, a potem go wciągniemy z powrotem przed uszczelnieniem. No dobra, wciągnęliśmy ten przewód nieuszkodzony do środka silnika. Zdejmujemy troszkę izolacji.
Ok. No i co? Najzwyklejsza w świecie akcja. Lutujemy przewody, które zostawiliśmy wewnątrz silnika, z przewodami, które wprowadziliśmy do środka. Popatrzcie teraz. Koszt naprawy silnika, znaczy taki funkcjonalny koszt, to skrócenie przewodu zasilającego mniej więcej o tyle, o te 10 cm. To jest niewielki koszt, bo te brakujące 10 cm ja przedłożę sobie między sterownikiem a silnikiem i dzięki czemu przewód będzie miał starą długość, a nie muszę kupować nowego przewodu zasilającego. Można spokojnie wykorzystać ten, który już tutaj był do silnika. No więc spróbujemy go odizolować. Polutowanie. Lutowanie najlepiej wykonać na przewodach. Starajcie się nie odcinać przewodów od uzwojeń, bo one tam są grube i ciężko by Wam się to lutowało. Lepiej dolutować dwa przewody do siebie już w wiązce, która tutaj jest, czyli w wiązce przewodów zasilających silnik i wiązka do wiązki polutujemy te przewody. Wiecie co, ja może tutaj zrobię małą przerwę, w sensie przerwę. Przewinę ten moment, kiedy ja to lutuję. Jest to trochę nudne. Będziecie mogli od razu zobaczyć efekt finalny. Koszulki termokurczliwe zaciągnięte. Nie korzystajcie z żadnych taśm, z żadnych jakichś izolatorów i tak dalej, jakichś tulejek, cudów wianków. Nie. Lutowanie i koszulka termokurczliwa, nic więcej nie potrzeba. Możemy przystąpić, czy to mam już polutowane, możemy przystąpić do unieruchomienia. Unieruchamiamy trytytkami, opaskami zaciskowymi, jakimiś niedużymi. O co teraz chodzi? Po pierwsze, cofnijcie przewód zasilający z powrotem do tego stopnia, czy róbcie to delikatnie oczywiście, bo nie trzeba nam go wewnątrz silnika, bardziej się przyda na zewnątrz, więc spróbujcie go wycofać, ile się da, tak, żeby grubej gumowej izolacji starczyło mniej więcej na jakiś centymetr. Centymetr jest ok, kiedy jest wewnątrz silnika. Staracie się to teraz poubijać, pounieruchamiać. Najpierw przewody fazowe, potem przewody hali. Zobaczcie, jaki tu jest niuans.
W momencie, kiedy odcięliśmy naprężone przewody od hali i od czujnika temperatury, one się zluzowały. Widzicie, one tam idą na drugą stronę silnika i one są luźne. Może być ryzyko, że one się tak zluzowały, że potem będą obcierały o tą pokrywę z drugiej strony. Dlatego starajcie się jakoś je tak delikatnie naciągnąć. Widzicie, naciągam je i przychwycić je do przewodów gdzieś z boku, do jakiegoś otworu opaską, żeby je delikatnie naszpanować, dzięki czemu zminimalizujemy szansę, że one z drugiej strony nam się poluzowały i spowodują, że będzie obcierać przewód podczas testu po skręceniu i będzie trzeba znowu otwierać silnik. Także spróbujcie tak to zrobić, żeby wszystko pounieruchamiać. Miejcie w wyobraźni, że tu się będzie obracała pokrywa, więc nic nam nie może wystawać poza krawędź silnika, żadne trytetki, bo będzie potem obcierać i znowu będzie trzeba otwierać silnik, żeby to zrobić i poprawić. Dobra, ja to tu unieruchamiam. Ok. Wydaje mi się, że jest ok. Silnik jest wymieniony, widzicie. Przystępujemy do kolejnej rzeczy. Po przeprowadzeniu tutaj usuwaliśmy stary uszczelniacz, to trzeba uszczelnić na nowo. Musimy do tego użyć czegoś na bazie silikonu, gumy, klejów różnych. Ja używam silikonów, jakichś uszczelniaczy dekarskich, czegokolwiek, co jest lepkie i jesteśmy w stanie to tutaj zapalcować. Gdzie ja mam mój uszczelniacz? O, tu jest. I ja mam jakiś taki, nie wiem, silikonowy uszczelniacz, zwykły silikon. No i po wyciśnięciu staram się tak jakoś uszczelnić to dookoła. Chodzi o to, żeby woda się tutaj nie dostawała przez oś silnika. Dobra, jak już uważam, że jest ok. Będzie git. No to silnik, jak już jest mniej więcej dobrze, to silnik można spróbować zamykać. Ja tutaj nie montuję zabezpieczenia termicznego w tym silniku, bo akurat nie potrzeba, ale przy okazji otworzenia silnika można to zrobić. No to co, ja zamykam silnik i sprawdzę, czy nic mi nie obciera. Na razie przykręcę dekiel tylko na 4 śruby.
Żeby się upewnić, że wszystko jest w porządku. Kiedy wszystko będzie w porządku, to zdejmę pokrywę na nowo, wyczyszczę tutaj z tych pozostałości, część z pozostałości starego uszczelniacza, nałożę nową, cienką warstwę uszczelniacza i skręcę to wszystko do kupy. Jak to zrobić, pokazałem Wam na silniku z rozkręcaniem silnika, a my wracamy, kiedy silnik będzie skręcony i gotowy do przetestowania. Silnik uszczelniony, skręcony. Sprawdziłem, czy coś obciera. Nic nie obciera, mruczy jak kociok. To co, spróbujemy go uruchomić? No to mamy instalację. O, czekaj, muszę sobie to miejsce zrobić. Mamy instalację zasilacz stabilizowany. No można użyć ładowarki, ale akurat taki miałem. Manetka, sterownik wektorowy. Piękna instalacja na krokodylkach. Ok. Manetka. Co damy? Dajemy gazu. Widzicie? Działa. Przewód uszkodzony, przewód naprawiony. A teraz bonus dla wytrwałych. W ogóle to powiem Wam, że się muszę pochwalić, bo większość z Was, która zaczyna te moje filmiki, to kończy. Bardzo się z tego cieszę. Mam nadzieję, że nie przynudzam i dowiadujecie się czegoś ciekawego. I przykładowo pod ostatnim filmikiem z zabezpieczeniem termicznym i na forum, i w telefonach, co dzwoniliście, zadajecie takie dziwne pytanie. Tas, czemu odłączyłeś czujnik temperatury, a nie dałoby się podłączyć i czujnika, i wyłącznika termicznego do jednego przewodu białego i potem ten biały przewód podłączyć zarówno do... znaczy i potem ten biały przewód podłączyć do zabezpieczenia termicznego i do klamki hamulcowej, czy on by pokazywał, czujnik temperatury by pokazywał temperaturę, a po aktywacji zabezpieczenia termicznego wyłączałby silnik? Wiecie co, nie mam pojęcia. Powiem Wam, że w pierwszej chwili, jak mi ktoś coś takiego powiedział, to naprawdę nie wiedziałem, o co chodzi. Czekajcie, mam tu jaką kartkę? Tu mam jakąś kartkę. Tu mam jakiś... Wiecie, o co mi chodzi, że tu idzie sobie masa od czujników Halla. Nie rysuję, że tutaj jest jeszcze 5 przewodów, nie. I ten biały. I one w silniku, znaczy to sobie tam idzie do czujników Halla, tu jest odgałęzienie i idzie do czujnika temperatury. I ja normalnie odcinałem tutaj ten przewód od czujnika temperatury i dawałem go do wyłącznika termicznego. A co by było, gdyby zrobić takie...
I tutaj zamocować wyłącznik termiczny. Co by było wtedy? No, czujnik temperatury normalnie, no i wiecie, potem jeden do temperatury, a drugi do klamki hamulcowej zamocować. Co by było, gdyby to zrobić? Nie wiem, zaraz zrobimy eksperyment, bo to ogólnie jest ciekawe. W pierwszej kolejności stwierdziłem, że to się chyba nie może udać, ale no co, jak coś jest głupie, a działa, to może jest dobre, więc spróbujmy. Jak to może wyglądać? Skoro to jest zero-jedynkowe, no to tu się zwiera albo, bo wiecie, czujnik temperatury jest rezystancyjny. On ma gdzieś jakąś rezystancję w granicach 10 kiloohmów, jak jest temperatura pokojowa. I jak się będzie zachowywał wtedy, jak się będą zachowywały klamki hamulcowe, kiedy one będą miały przez czujnik temperatury podawane no sygnał nie jakiś 0 ohm, bo wiecie, ten robi zwarcie 0 ohm, tylko 10 kOhm. Czy sterownik wykryje tego typu sygnał jako zaciągnięcie klamki, czy nie? Nie mam pojęcia. Więc spróbujmy coś takiego zobaczyć. Mam tu sterownik wektorowy, silnik z czujnikiem temperatury, nie ma tutaj zabezpieczenia termicznego. Spróbujmy go odpalić. O. Co się stanie, jeśli tutaj widzicie, mam klamkę hamulcową, na razie na krokodylku, bo to jest eksperyment, i podłączę do masy, symulując, że moje klamki hamulcowe podłączają przewód sygnałowy do masy, bo tak to wygląda, że podłączam. Podłączam. Silnik się wyłączył. On uważa, patrzcie, ja trzymam manetkę cały czas w tej pozycji, zobaczcie, odłączam klamki hamulcowe, silnik rusza. Podłączam, silnik się wyłącza. Czyli silnik prawidłowo wykrywa podanie masy na przewód sygnałowy i on uważa, sterownik, że ja zaciągłem klamki hamulcowe i nie jedziemy dalej. Znaczy w sensie nie pozwala jechać dalej. A co by było, jeśli, patrzcie, czujnik temperatury w silniku podłączony jest do masy i do białego przewodu, więc tutaj wychodzi masa po przejściu przez czujnik temperatury, który ma 10 kOhm. No więc spróbujmy trochę dziwnie, ale podłączyć czujnik temperatury do wejścia na klamkę hamulcową. Czy silnik się wyłączy? Nie wyłączył się.
Czyli wygląda na to, że dla klamki hamulcowej, czyli dla tej klamki hamulcowej, podłączenie czujnika temperatury do wyłącznika termicznego nie zakłóca pracy. To teraz spróbujmy zrobić jeszcze jedną rzecz. Zróbmy instalację w oparciu o sterownik z pomiarem temperatury i zobaczmy, czy pomiar temperatury będzie zakłócany przez... Bo wiecie, teraz działa jakby w odwrotną stronę. Czy klamka jest zakłócana przez czujnik temperatury? Wygląda na to, że nie. To spróbujmy, czy czujnik temperatury będzie zakłócany przez klamkę. No, ciekawa sprawa. Zaraz wracam. No dobra, mam teraz podłączony drugi zestaw, tym razem Sinus. To dlatego, że on ma wyświetlacz, a na wyświetlaczu podaje nam temperaturę silnika. Tak, podaje czy nie podaje? Już zobaczymy. O, jest 30 stopni, widzicie? 30 stopni temperatura silnika. Teraz wszystko podłączone jest tak, jakbym nie miał wyłącznika termicznego, czyli z czujnika temperatury idzie tylko na biały, z czujnika temperatury z silnika idzie tylko na biały przewód czujnika temperatury. I nic więcej, czyli przewód wchodzący do sterownika. A spróbujmy teraz zrobić to w tej wersji, czyli sprawdźmy, czy podłączenie czujnika temperatury, to jest biały przewód wychodzący z silnika, podaje mi temperaturę, więc on działa, spowoduje jakąś reakcję po podłączeniu do klamki hamulcowej. Spróbujemy to podłączyć. Pyk. Czujnik temperatury no, nie zmienił swojego odczytu. Spróbujemy dać gazu. Działa. Czyli czujnik temperatury nie zakłóca klamki hamulcowej. No to teraz idźmy o krok dalej i spróbujmy zasymulować zadziałanie wyłącznika termicznego. Wyłącznik termiczny jest NO, czyli on normalnie nie zwiera, a jak zadziała, to zwiera masę do przewodu białego, którym wychodzi czujnik temperatury. No to próbujemy zewrzeć. Silnik się zaciągnął, zwarło nam przewody. Silnik się wyłączył, czy... O, widzicie, jest sygnał na wyświetlaczu, że klamka jest zaciągnięta. Wszystko się zatrzymało. Puszczamy, dajemy gazu. Działa. Wygląda na to, że to może działać. Ciekawe.
No nie wiem, trzeba to przemyśleć. Wy tak na razie nie róbcie, nie podłączajcie tego na jednym przewodzie. Zanim to zrobicie, wejdźcie sobie na opis pod tym filmikiem. Ja wrzucę ten temat na forum. Niech tam się mądre głowy wypowiedzą na ten temat. Czy to może tak zostać i można tak robić, czy nie można? Nie wiem. Ale wygląda, że działa. Da się podłączyć czujnik temperatury, wyłącznik termiczny na jednym przewodzie. Nie róbcie tak jeszcze, bo to jest dopiero teraz przetestowane. Spróbujmy coś wydebatować. Czy to może tak zostać, czy to nie może tak zostać. Nie wiem. Na dzisiaj koniec. Tym tajemniczym akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Zapraszam do następnego filmiku. Subskrybujcie, zachęcajcie mnie do robienia kolejnych filmików. Robienie ich to jest sama przyjemność. Nara, do następnego. Cześć.